No proszę, ale zazdroszczę temu Zoro, że sobie tutaj śpi. Też mi się tak wzięłaś, drzemnęła troszeczkę. Z drugiej strony tak mnie ręka. No patrzę, że podejrzewam, że to od krzywego spanka. Dobra, kochani. Tutaj dnióweczki trzeba tak do siódmej czterdzieści mam maks czas, więc niestety troszkę mniej niż więcej. Się wzięłam i w tym, w tym, w tej łowie znowu zatraciłam. Coś mam ostatnio jakąś słabość do tej gry, że przez to, że w czwartek Brencik przychodzi na, na baner i się znowu będę stresować, a teraz jeszcze chwilowo korzystam z tego, że się, żeby się nie stresować. Tak trochę. Nie. Chyba jak mi się zaplątał. Dobra, zaraz, zaraz przechodzimy do konkretów. No, ile tutaj już mam uzbierane? piętnaście, czy praktycznie, chociaż tutaj mam mało. Tutaj sześć. Ostatnio nie poszło losowanie na tym. Zupełnie wishowanie nie poszło na standardzie.
デ イリー冒険出発。
Nic za nic. Czy jak w środę jest w H S R-ze update, to znowu się... No nie, nie mogę, znowu będą nowe te minigry. Tak? Nie będzie? O, to dobrze. Akurat dobrze. Mika? O. A jakieś nowe, nowe, nowe eventy to też nie, to też nie za dobrze, bo mnie znowu będą dekoncentrować, ale ja się muszę skupić, skupić się na grze muszę. Chwila, moment, bo ja sobie właśnie przypomniałam o jednej ważnej rzeczy, a mianowicie ten daily check-in. Mam nadzieję, wyjątkowo mam nadzieję, że będą, że będą te, znowu jestem w plecki. Ajajaj. Wczoraj zapomniałam, ale wczoraj żeśmy jechali do tych, tych. Dobrze. Ogarnięte. Jeszcze przyszły, przyszły, przyszły w mailu. Dobrze, bo teraz możemy. Dżemiki były.
他の人と一緒に冒険するのは久しぶりだ。
行こうぜ。
Aha, że ograniczony, no, no to, no to jest ból. Jest ból, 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 no. Najgorzej. Co ja nacisnęłam teleportu, czy nie? Ale to się szybko zrobi. Jak najszybciej i, i, i idziemy do story, które jest traumatyzujące i do którego mi się nie śpieszy, ale trzeba szybko przebrnąć. Trzeba jak najwięcej pozbierać, bo ja potrzebuję Aventurina mieć w teamie. To koniecznie. Czekajcie chwilę, muszę jedną rzecz sprawdzić. Sprawdzone, można działać. Coś sobie zrobiłam. Aha. Się zastanawiałam, czemu słuchawki mam ten. Coś nie tak, a to z, z, we złą stronę. Ale ja go, wiesz, jak teraz będę go starała się wywołać, yy, skupiając na tym swoją energię. Ja wiem, wiem, zdaję sobie sprawę, że on nie będzie szybko, bo on dosyć, dosyć niedawno był. Jak na standardy, nie?
ようや
Niestety. A masz jakieś wiadomości? Mm. Na jaką informację? Opowiadaj. O, ktoś podkrada ten materiały budowlane? Nieładnie. Czy ktoś, za... ktoś po prostu przełożył materiały gdzieś indziej i nikt się do tego przyznać nie chce? What the hell? Mm. Kurczę, jakiś potwór, który przestraszył dzikie bestie? Wszystko w tym samym. Kurczę, Felek, co tam się dzieje? Musimy iść zbadać tą sprawę. Włączamy tryb detektywów i idziemy badać.
Ja, ja od razu z suspicious, spooky, już jestem tak przesączona supernatural, sobie myślałam, może to jaka czarownica na przykład podłożyła woreczek. No teraz mówimy o H S R-ze Słońce? Bo jeśli mówimy o H S R-ze, to ja też mam nadzieję, że teraz będzie seria banerów tylko z samymi dziewczynami. <laughs> Bo ja też muszę zbierać. <laughs> W H S R-ze jestem najbardziej w plecy. Zwłaszcza, że teraz mam gwaranta, więc żebym mogła uzbierać na jakiegoś super ziomala, który się pojawi. Także Słońce, łączę się z tobą, łączę się z tobą w tym temacie. Ale mi wtedy będzie smutno. To nie, to tak nie róbmy. Bo mnie w tej chwili zupełnie, absolutnie niestety nie stać na to, żeby dokupowywać tamte tematy. Także nie, nie, słoneczko, proszę cię, tak, tak niech nie będzie. Wiecie, bo to strasznie daleko, czemu ja tam na piechotę? Ale jakoś mam wrażenie, że w H S R-ze mi tak wolno idzie zbieractwo tych kryształków, że ja, że ja potrzebuję, potrzebuję dużo przerwy w tym. Chociaż może w sumie jak tak, w sumie jak cały patch, to może, to może faktycznie udałoby mi się uzbierać. Jakoś logiczniej to. No to ja, pod, ja, ja się sprężę. Ja te, teraz, teraz przyjdą jakieś eventy, walniemy je w tydzień i lecimy z, z tymi, no, lecimy z historiami. Trudno, traumy, nie traumy, najwyżej kamerkę zasłonię, jak się tam gdzieś wezmę i poryczę i będziemy, i będzie, i będzie tyle z tego.
Tam jest? Mi się wydawało, że tu była. O, tam jest. Widzę cię. Jeszcze jedna. Dobra, gdzie jest jeszcze jedna? Ale to czekaj, bo to co, co, co to znaczy? Że co to ten? Że... Bo ja się już zgubiłam. Mm. Ja cały, cały czas źle myślałam. Ja myślałam, że to jak o tym piszecie, to że to chodzi o tą o walkę teraz na koniec historii tej najnowszej. Aha, o tym. A, no to tak, to wiele wyjaśnia, czemu, czemu ja tego nie kminiłam. Okej. O nie.
そうくる。薬も毒になり得ます。静粛に。
Oj, to tamto to w ogóle, to a Pure Fiction to ja powiem ci, że sobie zrobiłam wczoraj takie próbne podejście numer dwa i <laughs> tak, nie, <laughs> niestety. To nie, to, to w ogóle, to w ogóle jest jakaś abstrakcja dla mnie, przynajmniej teraz. Chyba żebym jeszcze, żeby mi się jeszcze udało kilku chłopaków podbudować, to może bym ten pierwszy etap była w stanie jakoś ogarnąć, mi się wydaje, ale to jeszcze potrzebuję ich tam podbudować. Najlepiej wszystkich, których mam. Bo mnie to taki zrobiło reality check, że ja myślałam, że ja ten, że, że, że dziękowałam wszechświatowi, że nie wpadłam na głupi pomysł, żeby to zrobić na live'ie. <laughs> Bo to wtedy to by była masakra.
Kokuczu. Idziemy wyjaśniać dalej. To ja wiem, właśnie mi pisałaś, że one są easy, ja dlatego tak, wiesz, wczoraj, wczoraj w tym, no bo jak jechaliśmy, to mówię, se wejdę na chwilę na telefonie i <laughs> pamiętając to, co pisałaś, ale albo ja coś może źle ustawiłam, może faktycznie powinnam na live kiedyś to zrobić i słuchając się, słuchając się mądrzejszych ode mnie, y, co i jak ustawić. Może ja coś źle poustawiałam, bo no mówię, no mnie to zaliczyło takie, takie spotkanie z rzeczywistością, że, że odłożyłam to, mówię, wracam do czytania mang. Bo tutaj tu, tu mam traumę, ale nie aż takie. <laughs> Jezu, dziesięć minut zostało, czy ja zdążę w ogóle jakieś ogarnąć tutaj ten? Tak, to jest Genshin. To jest Genshin, zadanie poboczne w nowym tym eventowym terenie, czy w nowym, na nowym terenie, w eventowych klimatach. Szkoda trochę, że nic nie mówią. W sensie mówią, ale nie mówią. No to jest trochę słaba opcja. Dobra. Coś tu jest nie tak. Ktoś zawija materiały budowlane i przestawia. W ogóle coś tu się dzieje, jakieś takie krzywe akcje. Trzeba wyjaśnić temat, zobaczyć, co, co jest grane. Tylko że dzisiaj niestety troszeczkę zawaliłam czasowo, więc trzeba tu przyspieszyć, bo muszę dzisiaj iść wcześniej do, do rodziców. O, skrzyneczka. Skrzyneczki zawsze na propsie. Problem w tym, że problem w tym, że jesteśmy w, tutaj w plecki, a jak wygląda tutaj sytuacja? Tu jest trzy, czyli trzeba by było, żeby zrobić dniówki, trzeba by było kupić trzy, prawda? To, żeby... Hmm. No.
O matko, ten ma cały czas problemy z tym kaktusem takie, że to głowa mała. Ciekawa byłabym, yy, znaczy ciekawa jestem, jakie, gdyby mogli byliby dać jakiś tutaj aktorów voiceoverów, jaki miałby głos ten kaktus. Jaki old lady? Ja ci dam. Jaka old lady? O co chodzi? Ojejku, ziomek, uważaj! O matko, śmiercią nam grozi. No to w ogóle jest jakaś masakra. Musimy mu pomóc, bo to nie jest dobre, co tutaj się dzieje, absolutnie. No nic dziwnego, że jest terrified, jak przed chwilą mu aż tak grożono. What the hell? No, pogarsza się, trzeba by było jakieś zapodać uspokajająco, uzdrawiające środki. O matko, pokazanie palcem nastąpiło. To już po, po tym, na początku, o kurczę, ziom, no to sporo, to sporo przygody przed tobą. Ja jestem, ja gram od roku, a jestem mocno w plecy ze wszystkim, ale może to dlatego, że tak gram, że ajajaj. Pięć minut zostało. Chyba, chyba dniówki będę musiała zrobić kiedy indziej. Chyba, żeby pójść szybko po jakieś artefakty. Może szybko na Ala, bo wiem, gdzie się na nie idzie. A kto to nas tutaj? No, chyba tak zrobię. Bo tutaj wcale nie ma podpowiedzi takich na twarz prosto. No to hop.
Łop, łopanie. Dobra, to robimy tak. Idę na alowe te. Zużyję jedno i kupię kuleczki trzy. I to jest chyba dobry plan. Jedyny, jaki mogę sobie pozwolić teraz w sumie w gruncie rzeczy. Chwila, tylko gdzie to jest? Gdzie to jest? Mhm. Zgubiłam się na mapie. Okej. Dobra. Czyli tak, tutaj są alowe rzeczy. Czyli szybki ten. Szybki... Yy. Ale zapraszam do nas na Discorda, ziom. Tam są tak, tacy fajni ludzie, że jak w razie jakichś problemów zawsze coś podpowiedzą. I mega są cierpliwi, bo wytrzymują ze mną. <laughs> A ja potrafię nadszarpnąć wszelkie, wszelkie te pozostałości cierpliwości, więc ten, więc tylko trzeba grzecznie się zachowywać na Discordzie i nie doprowadzać do tego, żeby modzi mieli więcej roboty niż potrzeba. I wtedy wszyscy się dobrze bawią i jest spoko.
騒ぐな。
お客さんが来たみたい。
高き私は下げす。ようやくは口。じ。
Możesz wy dajesz o...
遅れた。見え
O, zabiliście mi ororororo. O wygady.
の重みを知りなさい。
Tylko dlatego, że zrobiłam misklika? Ta zniewaga krwi wymaga. Ożeż wy. Znowu nie to.
この件はわかるかい？歌よ錦となれ。
Jednak z teamem to z teamem. Jak samemu trzeba walczyć z tymi tutaj, to jest... To trudne to jest. Ich pokonać tutaj. I mi ororororo wzięli i wykończyli. Jak oni śmieli. No ale dobra, to tonący brzytwy się chwyta. Tutaj trzeba szybko zadziałać. Jakoś szybko zadziałane zostało. Jeden ten. Mam Furinę, ale gram tylko chłopakami, więc niestety Furina jest u mnie na dwudziestym levelu i odpoczywa. Takie wyzwanie sobie postawiłam w tych grach, więc yy, we wszystkich grach, które gram, tylko yy, tymi ziomalami.
Niestety przez to się, przez to się poziom trudności zwiększył. No Boże, ty, ale na szczęście mam tutaj specjalistów, którzy ogarniają to wszystko super, hiper i mi podpowiedzieli, jak ten, jak tutaj. Widzicie, zaczął, już, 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 już dwie minuty mi zostały do końca streama i już się sypie ten, już się sypie live studio, daje znaki, że już trzeba iść. No nieźle. Dobra, czyli teraz tak trzeba tutaj. Ja już sobie już zmienię team. Na dniówkowo odbierający. Dobra. Dzisiaj, dzisiaj Orororo żyje i ma się dobrze, ale dzisiaj tym, dzisiaj tym ziomalem będziemy. Okej, ogarnięte. Czyli dniówki można zebrać. Jeszcze Katarzynę odwiedzić i będę uciekała na dzisiaj, ale zapraszam jutro. Boot Hill. Mm. On jest, on jest czaderski.
星と親友を目指せ。
Jeszu, jeszu. Dobra, kochani moi.
星と親友を 目指せ。
Bardzo wam dziękuję dzisiaj za wspólną grę.
無事今日の依頼を達成。
Było mi bardzo fajnie z wami posiedzieć na tym, wa-, was poczytać, posłuchać, bo no, potrzebowałam tego. Słuchajcie, dużo zdrówka wam życzę. Dzisiaj po południu mam teatr, więc nie ma, nie ma popołudniowego strumyka, ale zapraszam was jutro z samego rana i jutro po południu. Jutro po południu w ogóle będą trzy gry, bo, y, w związku z tym, że piątek jest święto narodowe, jest wolne, no to nie mam jak, y, mam, mam inne ten, i są imieniny mojej mamy, więc no raczej mnie nie będzie. Mam skrócony przez to tydzień też mocno. No to nie miałam jak strumyków rozłożyć, żeby wszystko pozmie-, żeby wszystko zmieścić, więc jutro będzie ciekawe po południu. Mam nadzieję, że uda mi się zacząć wcześniej, wtedy bym się wyrobiła może ze wszystkim, miałoby to jakoś ręce i nogi. Zobaczymy. W każdym razie, moi kochani, super miłego dnia wam życzę.